No siemanko ludziska, z tej strony Nixeł, Nixi. Wolę siebie nazywać Nixeł, ale nie zmienię nazwy. Bo Anglicy będą się pytali, to co to znaczy pewnie. Chyba, nie wiem. Przez to, że myślałam, że w szkole będą się pytali mnie, czemu, czemu nie byłam w szkole, a okazało się, że wszyscy mieli to w dupie, że wyszłam z lekcji w środę i nie było mnie połowę tygodnia w szkole. Bo miałam grypę żołądkową. Pozdrawiam. O, i pozdrawiam Marcela, kto, co mnie dzisiaj prosił o odcinek z Geometry Dash. Tak. O, i jak skomentujesz ten odcinek, Marcel, to ciebie zasubuję, bo nie pamiętam, jak się nazywałeś. I nie wiem, czy ja ciebie subskrybowałam w ogóle. Więc, za, więc komentuj. Chyba że nie masz konta, no to. Jezu, znowu wy! Sorki, bo już robiłam próby na, na ten, na, na Geometry Dash odcinki. I na tamtym, co próbowałam, też były one! To jest zło. To jest zło! O, oraz P S. Będziemy robić dłużej odcinek przez to, że yy, jak próbowałam, to to mi zajmowało jakieś pięć minut i nawet nie pobiłam rekordu. Jakieś. I ciągle się tak yy, powtarzałam sobie, żeby nie skakać z tak długiej wysokości, ale też nie skakać z tak bliskiej wysokości, bo przez to, że przeskakujesz aż ten klocek. O, no. Troszeczkę to mnie wkurza, przyznam, ale co tam. Dobra, jakoś to idzie. Mam nadzieję, że pobiję dzisiaj rekord. Mam nadzieję, że chociaż pobiję rekord. Albo coś wygram. No. Jezu, zaraz się wkurzę na to. Zaraz zostanę wkurwiona. Znowu. Bo te na tamtym odcinku zostawałam wkurwia. Przyznam. Pozdrawiam w ogóle moją całą klasę, co się mnie pytała, jak się nazywam. Pozdrawiam. Ananas. <laughs> Jestem ananasem w mojej klasie. Fuck. Reklama! Dobra. A dobra, już chciałam zrobić, dać wam pauzę, żebyście nie musieli oglądać tego, tej reklamowego gówna. Reklamowego gówna.
No i okazało się, że mogłam, że nie zdążyłam. No i pominęłam. Idzie jakoś, idzie, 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 uda ci się, Anna, uda ci się. Sorki, bo w realu mam na imię Anastazja, no i... No i... Fuck! To, telefon mi upadł! Tak! Fuck! Telefon mi upadł do... do nóg, ale jakoś robię. Teraz, teraz wyciągnęłam go przed chwilą właśnie. Więc dlatego przedtem zginęłam. Szlak. Tak! Zaraz zostanę w kurwie, przepraszam. Pomocy. Zabijcie mnie. Zaraz zostanę przez, przez tą grę w kurwie. O, już byłby koniec odcinka, ale nie, nie będzie końca odcinka, nie martwcie się. Robię do piętnastu minut, chyba że mi dysk się przerwie, no to krócej. Podoba mi się w ogóle mój nowy telefon, mam dużo miejsca, więc chyba powinnam pomieścić. Ale nie podoba mi się mój teraz ekran, przez to, że sobie jakoś go rozbiłam. Nie pytajcie jak, nie wiem. Mm. No i ten. No i góra mi te od telefonu nie działa. No i muszę sobie jakoś z tym radzić. Troszeczkę ten level, level jest hard, przyznam. Potem ja sobie zrobię practice. No, dobra. Fuck! Oraz bardzo... No, oraz chciałabym oświadczyć mój ulubiony u mnie filmik. Meme! Yy, chwilę, jak ten me, meme się nazywał, czyli meme... Y, nie, nie, aj, jak to się nazywało? Fuck! Nie pamiętam, jak to się nazywało, brawo ja. Y, meme... Y, y, kurczę, no, zapomniałam! Dobra, podpowiedź. Lenę na pewno wie. <laughs> Y, podpowiedź y, ma jakieś... Y, ma ch- chyba powyżej albo, albo całkowicie sto jeden, sto jedenaście wyświetleń. I jakieś dziesięć powyżej lajków.
I podpowiedź, że to jest meme. A memów to mam bardzo mało. I widzę, że niektóry z, niektórym z Polaków, a nawet z Szwajcarii jeden koleś powiedział, yy, że ten, że, że, że było śmieszne, lewa z po, Polka, lewa z, lewa z Polka y, in Hitler version. To było piękne. Nie, nie, Boże, kurde, nie, nie torturyzuj mnie tym gównem. Ej, ja nagrywam? Okej, <laughs> nagrywam. Bo tak, bo tak ja myśl, ja zawsze tutaj dawałam, no i tak nie wiedziałam. Dobra. Dobra, mam dość nagrywania, przepraszam. Nie nagram jak... Jak fok... Nagram jak... Jak mi się będzie udawało. Jak będę pobijała rekord. Ale to będzie mój przedostatni raz odcinek. Przedostatni odcinek. Przed, raczej ostatni odcinek. Ale pokażę wam i tak na YouTubie, jak się będę cieszyła, że zdałam Geometry Dash. O, idzie mi jakoś. Zagadałam się, no i mi idzie, super. A, fuck! Pobijam rekord. Dobra, ostatni raz. Pobijam rekord. To takie, takie zdziwienie, takie, bo ja zapomniałam, że ten tam był, ten tak jakby to powiedzieć, Sonic? Sonic. Jezu, to mnie przecież... Dobra, to będzie ostatni raz przez to, że się zagapiłam na tamten Messenger. Ostatni raz! Potem próbuję dalej, ale oszczędzę wam mojego wkurwienia. Przepraszam i, i przepraszam, że się wyrażam. Przepraszam. Mam nadzieję, że mama nagle nie wbije i mi nie zepsuje filmu, bo mama w każdym czasie może wrócić. Oj! Miałam o osiemnastej pięć usunąć taki jeden rysunek, ale co tam. Zaraz usun... Dobra. Ostatni raz! Teraz na serio ostatni! Oszczędzę was, wam tego wkurwienia. Dobra. Dziękuję, że... Dziękuję za uwagę, za oglądanie. Już trzydziesty dziewiąty raz idę tu na to. To dziękuję za oglądanie i życzę do zobaczenia w następnym filmiku.